W tym momencie, gdy twoje serce szuka odpowiedzi, gdy ciężar duchowych bitew przygniata twoje ramiona, Bóg widzi cię. On zna każdą łzę, która spadła na twoją poduszkę w ciemności nocy. Zna każdy atak, każdą klątwę wysłaną przeciwko tobie, każdy złośliwy plan utkany w cieniu, aby zniszczyć twoje życie. Ale dzisiaj, w tej modlitwie, wszystko się zmienia. Dzisiaj duchy ciemności drżą, ponieważ wzywamy potęgę Psalmu trzydziestego piątego. Panie, Ty, który jesteś Bogiem sprawiedliwości i wojny duchowej, Ty, który walczysz za tymi, którzy pokładają w Tobie nadzieję, słuchaj tej modlitwy. Twoje słowo mówi w Psalmie trzydzieści pięć. Spieraj się, Panie, z tymi, którzy się ze mną spierają. Walcz przeciw tym, którzy walczą przeciwko mnie. Te słowa nie są przypadkowe. To prorocza deklaracja zwycięstwa nad każdą siłą zła, która powstała przeciwko Twojemu dziecku. W tej chwili, gdy słyszysz te słowa, może czujesz niewidzialny ciężar. Może w Twoim domu panuje chaos bez wyjaśnienia. Może Twoje marzenia są atakowane, a Twój spokój został skradziony. To nie przypadek, to duchowa wojna. Ale pamiętaj, że Bóg, który jest w tobie, jest większy niż ten, który jest w świecie. Pierwszy list Jana cztery cztery przypomina nam tę prawdę, która łamie każdy łańcuch. Ojcze Niebieski, staję przed Tobą z odwagą, jaką daje mi krew Jezusa Chrystusa. Przychodzę nie w mojej własnej sile, ale w mocy tego, który pokonał śmierć i piekło. Wzywam Twojego imienia, bo wiem, że na dźwięk imienia Jezusa zgina się każde kolano w niebie, na ziemi i pod ziemią. Każda klątwa musi się złamać. Każdy zły plan musi upaść. Jeśli słuchasz tej modlitwy ze swojego pokoju, ze swojej kuchni, z miejsca, gdzie czujesz się otoczony przez ciemność, chcę, abyś wiedział, nie jesteś sam. Bóg cię widzi. On nie zapomniał o tobie. To, przez co przechodzisz, ma swój koniec, a ten koniec zaczyna się teraz. Dzisiaj jest dzień twojego wyzwolenia. Może czujesz, że napisz w komentarzach, z jakiego miasta słuchasz tej modlitwy, abyśmy mogli się razem modlić za twój region, za twój dom, za twoją rodzinę. Panie Jezu, przychodzę do Ciebie ze złamanym sercem, ale także z niezłomną wiarą. Wiem, że Twoje słowo jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, jak napisano w liście do Hebrajczyków cztery dwanaście.
Tym słowem łamię dziś każdą magię, każde zaklęcie, każdą zawiść skierowaną przeciwko mojemu życiu. W imię Jezusa ogłaszam wolność. Twoje słowo obiecuje w Izajasza pięćdziesiąt cztery siedemnaście, że żadna broń skierowana przeciwko mnie nie będzie skuteczna. Wierzę w tę obietnicę. Przyjmuję ją. Ogłaszam, że każdy atak duchowy, każda mowa przeciwko mnie zostaje dziś potępiona. Ty jesteś moim obrońcą, moją twierdzą, moim wybawicielem. W Tobie znajduję schronienie. Ojcze, ogłaszam, że Twoja obecność wypełnia to miejsce. Niech Twoje światło rozprasza wszelką ciemność. Niech Twoja moc łamie każdy łańcuch. Amen i amen. Wiem, że Twoja walka jest prawdziwa. Nie jest ona owocem Twojej wyobraźni, ani czymś, co możesz po prostu zignorować. Te ataki, które przychodzą bez ostrzeżenia, te noce bez snu, ten niewyjaśniony lęk, który ściska Twoją pierś, to wszystko ma duchowe korzenie. Diabeł wie, że jesteś dzieckiem Bożym i dlatego skierował swoje strzały przeciwko Tobie. Ale Psalm trzydzieści pięć jeden przypomina nam, że Pan walczy przeciwko tym, którzy walczą przeciwko nam. Może doświadczasz dziwnych rzeczy w swoim domu, kłótnie bez powodu, choroby, które lekarze nie mogą wyjaśnić, finansowe problemy, które wydają się nie mieć końca. Może czujesz, że niewidzialna ręka sabotuje twoje projekty, twoje relacje, twój spokój. To nie przypadek. Efezjan sześć dwanaście mówi nam prawdę. Nie walczymy przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko zwierzchnościom, przeciwko władzom, przeciwko rządcom ciemności tego świata. Ojcze Niebieski, przychodzę przed Twój tron z odwagą, wiedząc, że Ty widzisz każdy duchowy atak skierowany przeciwko mojemu życiu. Widzisz zawiść w sercu tych, którzy chcą mojego upadku. Widzisz czary i uroki wysłane, aby zniszczyć moją rodzinę. Widzisz każdą mowę złości, każde przekleństwo wypowiedziane przeciwko mnie. Ale Ty, Panie, jesteś moją tarczą i moją chwałą. W imię Jezusa Chrystusa rozpoznaję obecność sił ciemności, które działają przeciwko mnie. Nie boję się ich, bo wiem, że większy jest ten, który we mnie mieszka, niż ten, który jest w świecie. Ogłaszam, że każda klątwa pokoleniowa, każde złe słowo, każdy rytuał wykonany przeciwko mnie zostaje dziś złamany.
Krew Jezusa pokrywa mnie i moją rodzinę. Psalm trzydzieści pięć, cztery, sześć daje nam potężną modlitwę. Niech się zawstydzą i pohańbią ci, którzy czyhają na moją duszę. Niech się cofną i okryją wstydem ci, którzy knują przeciwko mnie zło. Niech będą jak plewa na wietrze, a anioł pański niech ich rozprasza. Ta modlitwa nie jest zemstą. To deklaracja sprawiedliwości Bożej. To ogłoszenie, że każdy plan wroga musi upaść. Może teraz słuchasz i wiesz dokładnie, o czym mówię. Możesz nazwać osoby, które działają przeciwko tobie. Możesz odczuć ciężar duchowy, który ci nałożono. Ale dzisiaj to się kończy. Zostaw swoje imię w komentarzach, abyśmy mogli włączyć cię do łańcucha modlitewnego, ponieważ siła wspólnej modlitwy łamie najgrubsze kajdany. Panie, proszę Cię, abyś ujawnił każde ukryte dzieło ciemności. Niech wszystko, co zostało zrobione potajemnie przeciwko mnie, zostanie dziś obnażone i zniszczone przez Twoją moc. Ogłaszam zgodnie z Łukaszem dziesięć dziewiętnaście, że dałeś mi władzę nad wężami i skorpionami i nad całą mocą wroga. Żadna moc piekła nie może mnie pokonać, ponieważ jestem zakryty krwią baranka. W imię Jezusa Chrystusa, w mocy Jego zmartwychwstania, dziś łamię każdą klątwę, która została wysłana przeciwko mojemu życiu. Łamię klątwy pokoleniowe, które były przekazywane z ojca na syna, z matki na córkę. Łamię klątwy wypowiedziane przez wrogów, przez osoby zazdrosne, przez tych, którzy życzą mi źle. W imię Jezusa ogłaszam, że każda klątwa jest złamana, unicestwiona, anulowana. Krew Jezusa jest moją ochroną. Jego krew, która została przelana na Golgocie, ma moc oczyszczenia mnie ze wszelkiej nieczystości duchowej. Objawienie dwanaście jedenaście przypomina nam, że zwyciężyliśmy diabła przez krew baranka i przez słowo naszego świadectwa. Dzisiaj składam świadectwo. Jezus Chrystus jest moim Panem i Zbawicielem. On pokonał szatana, śmierć i piekło i w nim mam zwycięstwo. Ogłaszam zgodnie z Kolosan dwa piętnaście, że Jezus rozbrojował zwierzchności i władze, wystawił je publicznie na widowisko, triumfując nad nimi przez krzyż. Każda demonia, która operowała przeciwko mnie, zostaje dziś związana i wyrzucona w imię Jezusa. Ogłaszam wolność, ogłaszam wyzwolenie, ogłaszam, że żadna broń skuta przeciwko mnie nie będzie skuteczna. Panie Jezu, proszę Cię, abyś pokrył swoją krwią mój dom, moją rodzinę, moje finanse, moje zdrowie, moje marzenia. Niech Twoja krew będzie murem ochronnym wokół wszystkiego, co należy do mnie. Niech żadna siła zła nie może przekroczyć tego muru.
Ty jesteś moją twierdzą, moim wysokim wieżą, moim miejscem schronienia. Jeśli ta modlitwa dotyka Twojego serca, może to być moment, aby podjąć mocniejszy krok. Nie wszystko rozwiązuje się samo z czasem. Są sytuacje duchowe, które wymagają kierunku, stałości i intencjonalnej modlitwy. Dlatego stworzyliśmy duchowy łańcuch na dwadzieścia jeden dni. Z psalmami, modlitwami i przewodnimi krokami dla tych, którzy czują, że coś musi się naprawdę zmienić w życiu duchowym i w domu. Jest dostępny dla każdego, kto chce rozpocząć dzisiaj. Link jest w pierwszym przypiętym komentarzu. Jeśli czujesz pokój i przekonanie, idź naprzód. Idziemy razem. Ojcze, ogłaszam zgodnie z Rzymian osiem trzydzieści siedem, że jesteśmy więcej niż zwycięzcami przez tego, który nas umiłował. Żadna klątwa nie ma władzy nade mną, żadne czary nie mogą mnie pokonać. Żaden zły plan nie będzie skuteczny, bo jestem dzieckiem Bożym, zakupionym krwią Jezusa, zapieczętowanym Duchem Świętym. W imię Jezusa ogłaszam, że każdy złośliwy atak duchowy zostaje dziś odwrócony. Psalm trzydzieści pięć osiem mówi: niech ich dopadnie zniszczenie, którego się nie spodziewają, i niech wpadną w sidła, które zastawili. Każda pułapka, którą wróg zastawił przeciwko mnie, zamienia się dziś w jego własną zgubę. Bóg jest moim obrońcą i On walczy za mnie. Panie Boże, mój obrońco i wybawicielu, błagam Cię o Twoją świętą ochronę. Wiem, że bez Ciebie jestem bezbronny, ale z Tobą jestem bezpieczny. Psalm dziewięćdziesiąt jeden jest moją tarczą dzisiaj. Ogłaszam, że mieszkam w ukryciu Najwyższego i odpoczywam w cieniu Wszechmocnego. Ty jesteś moją ucieczką i moją twierdzą, moim Bogiem, któremu ufam. Ojcze, proszę Cię, abyś rozciągnął Twoją rękę ochrony nad moim życiem i życiem mojej rodziny. Niech Twoi aniołowie obozują wokół nas, jak obiecujesz w Psalmie trzydzieści cztery osiem. Niech oni strzegą nas na wszystkich naszych drogach. Niech żadna plaga nie zbliży się do naszego domu, żadne zło nie przekroczy progu naszego mieszkania. Twoje słowo w Psalmie dziewięćdziesiąt jeden dziesięć to obiecuję i wierzę w każde słowo. Panie Jezu, proszę Cię o pokrycie krwią każdego członka mojej rodziny, moje dzieci, mój małżonek, moich rodziców, moich braci i siostry. Niech Twoja krew będzie płaszczem niewidzialnym, który chroni nas przed wszelkim złem. Niech Twoja obecność wypełnia każdy pokój w naszym domu, każdy kąt, każde miejsce. Niech nasz dom będzie sanktuarium Twojej chwały. Ogłaszam zgodnie z Psalmem sto dwudziestym jeden, że moja pomoc pochodzi od Pana, który stworzył niebo i ziemię.
On nie pozwoli zachwiać się mojej nodze. Twój stróż nie drzemie ani nie śpi. Ty czuwasz nade mną dniem i nocą. Słońce nie porazi mnie w dzień, ani księżyc w nocy. Pan strzeże mnie przed wszelkim złem, On strzeże mojej duszy. Może teraz, słuchając tej modlitwy, czujesz, że twój dom potrzebuje tej ochrony. Może czujesz niewidzialną obecność ciemności w swoim mieszkaniu. Nie lekceważ tego uczucia. Bóg daje ci duchową wrażliwość, abyś wiedział, kiedy potrzebujesz Jego interwencji. Modlitwa to potężna broń, a kiedy modlimy się razem, siła mnoży się. Zostaw komentarz, abyśmy wiedzieli, że jesteś z nami w tej duchowej bitwie. Ojcze Niebieski, ogłaszam, że moje życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu, jak napisano w Kolosan trzy trzy. Diabeł nie może mnie znaleźć, ponieważ jestem ukryty w bezpiecznym miejscu. Jestem w twierdzy Twojej miłości. Żadna moc piekła nie może mnie stamtąd wyciągnąć. Jestem zapieczętowany Duchem Świętym, oznaczony jako własność Boża. W imię Jezusa proszę o Twoją ochronę nad moją pracą, moimi finansami, moim zdrowiem. Niech wszystko, czego dotknę, będzie błogosławione i chronione. Psalm trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem mówi: niech się radują i weselą ci, którzy pragną mojej sprawiedliwości. Wierzę, że Ty pragniesz mojego dobra. Ty chcesz, abym prosperował i był w pokoju. To jest Twoja wola dla mnie. W imię Jezusa Chrystusa ogłaszam dziś zniszczenie każdego złośliwego planu skierowanego przeciwko mojemu życiu. Każdy spisek, każda intryga, każda strategia piekła zostaje dziś rozwiązana i anulowana. Psalm trzydzieści pięć, cztery daje mi autorytet, aby modlić się, niech się zawstydzą i pohańbią ci, którzy czyhają na moją duszę. To nie jest zemsta, to sprawiedliwość Boża w działaniu. Panie, widzisz tych, którzy w tajemnicy planują mój upadek. Widzisz spotkania w ciemności, rozmowy pełne złości, rytuały wykonane, aby mnie zniszczyć. Ale Twoje słowo w Hioba pięć dwanaście mówi, że rozpraszasz plany przebiegłych, tak że ich ręce nie mogą wykonać przedsięwzięcia. Ufam tej obietnicy. Wierzę, że każdy plan wroga upada dziś jak mur Jerycha. Ogłaszam zgodnie z Izajasza osiem dziesięć, że każda rada przeciwko mnie zostanie zniweczona, każde słowo wypowiedziane przeciwko mnie nie zostanie spełnione, bo Bóg jest ze mną. Emanuel, Bóg z nami. Jeśli Bóg jest za mną, kto może być przeciwko mnie?
Rzymian osiem trzydzieści jeden przypomina mi tę prawdę, która daje mi odwagę, aby stanąć mocno. W imię Jezusa ogłaszam odwrócenie każdego ataku. Każda klątwa wysłana przeciwko mnie wraca do swojego źródła. Każde zło zaplanowane przeciwko mojej rodzinie zostaje przekształcone w błogosławieństwo. Bóg jest moim sprawiedliwym sędzią i On broni mojej sprawy. Psalm trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery jest moją modlitwą. Obudź się i powstań, aby mnie bronić, mój Boże i Panie, aby bronić mojej sprawy. Może znasz ludzi, którzy otwarcie działają przeciwko Tobie. Może widzisz owoce ich złych intencji w swoim życiu. Pamiętaj, że nie walczymy przeciwko ciału i krwi. Nasza walka jest duchowa, dlatego nasze bronie są duchowe. Modlitwa jest naszą bronią. Słowo Boże jest naszym mieczem, a kiedy się razem modlimy, tworzymy potężną duchową armię. Ojcze, proszę Cię, abyś ujawnił każdą ukrytą pułapkę. Każde sidło zastawione na mojej drodze niech będzie odsłonięte, zanim do niego wpadnę. Daj mi duchową mądrość i rozeznanie. Niech Duch Święty ostrzega mnie przed niebezpieczeństwem. Niech prowadzi moje kroki bezpiecznymi ścieżkami. Psalm trzydzieści dwa, osiem obiecuje: pouczę Cię i wskażę Ci drogę, którą masz iść. Będę Ci radził, mając na Tobie oko. W imię Jezusa ogłaszam, że każdy złośliwy plan jest dziś zniszczony. Każda strategia piekła upada. Każda intryga wroga zostaje obnażona i unicestwiona przez moc Ducha Świętego. Jestem więcej niż zwycięzcą. Jestem dzieckiem Króla Królów. Mam autorytet w Chrystusie. I tym autorytetem ogłaszam całkowite zwycięstwo nad każdą mocą ciemności. Panie Jezu, teraz, gdy klątwy są złamane, gdy plany wroga są zniszczone, przychodzę przed Ciebie z prośbą o restaurację. Wiem, że ataki duchowe zostawiły blizny. Wiem, że walka sprawiła ból. Ale Ty jesteś Bogiem, który przywraca. Ty jesteś Bogiem, który leczy. Joela dwa dwadzieścia pięć obiecuje, zwrócę wam lata, które pożarła szarańcza. Wierzę w tę obietnicę. Wierzę, że każda strata zostanie przywrócona. Ojcze Niebieski, modlę się o uzdrowienie mojego serca. Ataki duchowe nie tylko wpływają na zewnętrzne okoliczności, ale także ranią duszę. Strach, lęk, depresja, beznadziejność to wszystko są owoce walki duchowej. Ale dzisiaj ogłaszam uzdrowienie. Psalm sto czterdzieści siedem trzy mówi, że leczysz złamanych na duchu i opatruje ich rany. Przyjdź dziś, Panie, i ulecz każdą ranę w moim sercu. Proszę Cię o przywrócenie pokoju w moim domu. Gdzie były kłótnie, niech będzie harmonia. Gdzie była nienawiść, niech będzie miłość.
Gdzie było nieporozumienie, niech będzie zrozumienie. Ogłaszam, że mój dom jest miejscem Twojej obecności, jest sanktuarium pokoju, jest oazą Twojej miłości. Każdy duchowy chaos zostaje dziś zastąpiony Bożym porządkiem. Panie, przywróć moje finanse. Gdzie był brak, niech będzie obfitość. Gdzie były długi, niech będzie wolność finansowa. Gdzie była bieda, niech będzie błogosławieństwo. Malachiasza trzy dziesięć obiecuje, że gdy przynoszę dziesięcinę, Ty otwierasz okna niebios i wylewasz błogosławieństwo bez miary. Ufam Twojemu słowu, wierzę w Twoje obietnice. Może teraz słuchasz i czujesz, że Twoje życie potrzebuje tej restauracji. Może widzisz ruiny tam, gdzie kiedyś było życie. Nie trać nadziei. Bóg specjalizuje się w odbudowie tego, co zniszczone. On może wziąć twoje złamane kawałki i stworzyć coś pięknego. Zostaw swoje imię w komentarzach, aby mogliśmy się modlić specjalnie o Twoją restaurację. Ojcze, modlę się o uzdrowienie moich relacji. Gdzie wróg wprowadził podziały, przywróć jedność. Gdzie były urazy, przynieś przebaczenie. Gdzie była obojętność, rozpal na nowo miłość. Twoje słowo w pierwszej Koryntian trzynaście przypomina mi, że miłość wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko przetrzyma. Naucz mnie kochać, jak Ty kochasz. W imię Jezusa ogłaszam, że przychodzi czas odnowienia. Dzieje apostolskie trzy dziewiętnaście mówią o czasach ochłody od oblicza Pana. Te czasy przychodzą teraz do mojego życia. Jestem odnowiony, jestem przywrócony, jestem uzdrowiony. Każdy obszar mojego życia dotknięty przez ciemność otrzymuje dziś Boże dotknięcie uzdrowienia i restauracji. Panie Boże, wzmacniam dziś moją wiarę w Ciebie. Wiem, że walka duchowa nie kończy się jedną modlitwą. Wiem, że muszę pozostać czujny, mocny, zakorzeniony w Twoim słowie, ale wiem również, że nie walczę w swojej własnej sile. Twoja moc działa we mnie. Filipian cztery trzynaście przypomina mi, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Ta siła jest dziś moja. Ogłaszam, że moja wiara nie jest zbudowana na piaskach emocji, ale na skale Chrystusa. Mateusza siedem dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć uczy, że kto słucha słowa i wprowadza je w życie, jest jak mądry człowiek, który zbudował dom na skale. Gdy przyszły deszcze, wylewy i wichry, dom ten nie upadł, bo był zbudowany na skale.
Moja wiara jest na skale. Żadna burza nie może mnie przewrócić. Ojcze, wiem, że diabeł będzie próbował zasiać zwątpienie. Będzie próbował przypomnieć mi o przeszłych porażkach. Będzie próbował sprawić, że poczuję się bezsilny, ale odrzucam każdą myśl, która nie pochodzi od Ciebie. Drugi Koryntian dziesięć pięć mówi, że burzymy twierdze i znosimy wszelkie wyniosłości podnoszące się przeciwko poznaniu Boga. Każdą myśl bierzemy w niewolę, aby była posłuszna Chrystusowi. Dzisiaj biorę w niewolę każdą myśl strachu i zwątpienia. W imię Jezusa ogłaszam, że jestem więcej niż zwycięzcą. Nie jestem ofiarą, jestem wojownikiem, jestem dzieckiem Boga Wszechmocnego. Mam w sobie moc tego samego Ducha, który wskrzesił Jezusa z martwych, zgodnie z Rzymian osiem jedenaście. Ta moc sprawia, że jestem niezwyciężony. Ta moc sprawia, że mogę stanąć wobec każdego wroga i ogłosić zwycięstwo. Może teraz słuchając czujesz zmęczenie. Może walka wydaje się długa i wyczerpująca. Ale pamiętaj słowa z Galacjan sześć dziewięć. Nie ustawajmy w czynieniu dobra, bo we właściwym czasie będziemy żąć, jeśli nie ustaniemy. Twoje żniwo nadchodzi. Twoje zwycięstwo jest bliskie. Nie poddawaj się teraz, gdy jesteś tak blisko przełomu. Panie Jezu, dajesz mi dzisiaj prorocze słowo nadziei. Widzę, że ciemność ustępuje. Widzę światło na końcu tunelu. Widzę, że Twoja ręka już działa w moim życiu, przewracając sytuację, otwierając drzwi, zamykając usta wrogów. Izajasza pięćdziesiąt cztery siedemnaście jest moją deklaracją. Żadna broń, która będzie przeciwko Tobie wykuta, nie odniesie skutku, a każdy język, który powstanie przeciwko Tobie na sądzie, potępisz. To jest dziedzictwo sług Pana. Ogłaszam, że moja wiara jest żywa, mocna i nieugięta. Będę trwał w modlitwie, będę trwał w słowie, będę trwał w wierze, bo wiem, że wierny jest ten, który obiecał i on dopełni swojego dzieła we mnie, zgodnie z Filipian jeden sześć. Panie Jezu Chryste, w tej świętej chwili oddaję Ci moje życie w całości. Oddaję Ci moje serce, moje marzenia, moje lęki, moje zwycięstwa i moje porażki. Oddaję Ci wszystko, bo wiem, że tylko Ty możesz mnie zbawić. Tylko Ty masz moc wyzwolić mnie z każdego kajdana. Tylko Ty jesteś drogą, prawdą i życiem, jak powiedziałeś w Ewangelii Jana czternaście sześć. Uznaję dziś, że bez Ciebie nie mogę nic uczynić. Uznaję, że moja własna siła jest niczym wobec potęgi ciemności.
Ale z Tobą wszystko jest możliwe. Dzieje apostolskie cztery dwanaście głoszą prawdę, która przenika moje serce. Nie ma w nikim innym zbawienia, bo nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, przez które moglibyśmy być zbawieni. To imię to Jezus. Tylko Jezus zbawia. W imię Jezusa Chrystusa konsekruję dziś każdy obszar mojego życia. Moje myśli niech będą Twoimi myślami. Moje słowa niech będą Twoimi słowami. Moje czyny niech będą kierowane Twoim Duchem Świętym. Proszę, abyś był Panem mojego domu, moich relacji, moich finansów, mojego zdrowia. Wszystko składam na Twoim ołtarzu. Ojcze Niebieski, wiem, że Twój plan dla mnie jest doskonały. Jeremiasza dwadzieścia dziewięć jedenaście obiecuje, bo ja znam zamiary, jakie względem was żywię. Mówi Pan, zamiary pokoju, a nie zguby, aby sprawić wam przyszłość pełną nadziei. Ufam Twojemu planowi. Nawet gdy nie rozumiem drogi, którą mnie prowadzisz, ufam Tobie. Ty jesteś dobry, Ty jesteś wierny, Ty jesteś moim Zbawicielem. Dziś oddaję Ci każde rozczarowanie, każdą urazę, każdy ból. Proszę, abyś wziął to wszystko i zamienił w coś pięknego. Ty jesteś mistrzem transformacji. Ty bierzesz nasze popiół i dajesz olejek radości. Ty bierzesz nasz płacz i zamieniasz go w taniec, jak mówi Psalm trzydzieści dwanaście. Jezu, proszę Cię, abyś był moim pasterzem. Psalm dwudziesty trzeci jest moją modlitwą. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Prowadź mnie zielonymi pastwiskami. Prowadź mnie nad wody spokojne, pokrzep moją duszę. Prowadź mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na Twoje imię. Nawet gdybym szedł ciemną doliną, nie będę się bał złego, bo Ty jesteś ze mną. W imię Jezusa ogłaszam, że jestem nowym stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe, zgodnie z drugiego Koryntian pięć siedemnaście. Moja przeszłość nie definiuje mojej przyszłości. Moje błędy nie określają mojego przeznaczenia. Jestem odkupiony krwią baranka, jestem umyty, jestem oczyszczony, jestem wolny. Panie Jezu, dziękuję Ci za Twoją miłość. Dziękuję Ci za Twoją łaskę. Dziękuję Ci za Twoje zbawienie. W Tobie znajduję wszystko, czego potrzebuję. Ty jesteś moim początkiem i moim końcem, moją alfa i omegą. Oddaję Ci chwałę, oddaję Ci cześć, oddaję Ci całe moje życie. Amen.